Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired.
Witam Was bardzo serdecznie w nowym odcinku, a dziś przedstawię Wam kolejną paczkę produktów od naszych partnerów AQUA STAR. Słuchajcie, wiem z tego, że tu będzie też nowość, którą mają nasi partnerzy. Tak więc ja tutaj zabieram się za otwieranie pudełka i zapraszam Was na prezentację produktów.
Na film zaprasza Z-Fishing Team.
Ok, więc słuchajcie, ja już mam tutaj przygotowany nóż. Bierzemy, otwieramy stretch i będziemy widzieli, co tutaj mamy. Oczywiście albo jest to jedno duże pudełko, albo są to dwa. Jeżeli będą dwa, to podzielimy to na dwie części, a więc w jednej części otworzymy jedno pudełko, w drugiej otworzymy drugie. I już z tego co widzę, prawdopodobnie są to dwa pudełka. Więc zobaczymy, co będzie w jednym, zobaczymy, co będzie w drugim. Pamiętajcie, już Wam na początku tutaj mówię, że robiąc zakupy w sklepie firmy AQUA STAR z kodem Z-Fishing Team macie 15% zniżki na Wasze całe zakupy. A więc ja już mam tutaj otwarte i za chwilkę wyjmuję pudełka. Ok, a więc otwarte, podpieczętowane.
Okej. Dwa pudełka.
Tak, mamy dwa pudełka, tak jak mówi tutaj Jula, więc zaczniemy od tego pierwszego z góry, a drugie za chwilkę będziemy również prezentować. A póki co bierzemy, otwieramy pierwsze pudło i patrzymy, co tu jest.
Co tu jest? No.
No jest tu mega, mega dużo produktów.
Naklejka.
Widzę pelety, widzę zanęty,
Naklejka. Naklejka.
więc już za chwilkę bierzemy się za prezentowanie produktów. Ok, a więc tutaj mam otwarte i już zaczynam robić prezentację.
I Jula, i tata mi będzie podawać.
Tak, a Jula będzie układała na krzesło tutaj za mną. A więc tak, pierwszy pelet, który tutaj widzicie, jest to pelet wanilia 6 mm. Ogólnie powiem, ja tu będę Wam podchodził i pokazywał. Ogólnie pelet bardzo dobrze mi się sprawdza. Zobaczcie, tak on wygląda. 6 mm, opakowanie kilowe. Bardzo dobrze mi się sprawdza, jest skuteczny i można go również zastosować nie tylko do koszyka, ale również jako metod mix. Możemy sobie go zmielić i możemy również dawać do różnych ziaren. A więc pierwsze co mamy, pelet 6 mm. Zacznijmy od peletów, skończymy na zanętach. Tutaj kolejny pelet 6 mm, ładnie wygląda. Jest to ochotka.
Pokaż.
No nie wiem, czy tam sięgniesz.
Nie od tej strony, tu musisz stanąć z przodu. Zobaczcie, tutaj Jula wam zaprezentuje, ale chyba nie widzicie. Oj, nie widać, Jula jest za mała, ale ja tutaj pokażę. Zrobimy tak, żeby... O, ładnie wygląda. Więc taki rodzinny opening pack. Mamy tutaj Feeder Furious Competition Mix, grillowany orzech tygrysi. Dalej mamy tutaj XP4 Method Mix Stink Corn.
Widzicie?
Powiem wam, jeszcze tego nie używałem. Ok, kolejną rzeczą, która jest, jest to kolejna zanęta Feeder Furious Competition Mix XP4. Jest to natural, czyli naturalna zanęta, którą możemy sobie zrobić jak chcemy i dodawać wszystko, co my chcemy pod nasze uwzględnienie tego, na co my będziemy łowić. Kolejną rzeczą, którą mam, jest to oczywiście Feeder Furious Competition Mix, również konopia tutaj jest. Fajna zanęta z dodatkami konopi, nie wiem, czy będziecie widzieli.
To.
Zaraz tutaj wezmę. O! I jest widać, bardzo ładnie widać te konopie. Zobaczcie, ja wam tu jeszcze przybliżę. Tak więc tak widać ładnie konopie. Kolejna zanęta, którą wyjęła Jula.
Upadło. To nic. Jak upadnie, to się nic nie stanie.
Jest to oczywiście piernik cynamon. Mamy to, wszystkie zanęty mamy w opakowaniach kilowych.
Takie same. Takie same.
Kolejna zanęta jest to gruby leszcz. Kolejną paczkę wyjmuję, a ja tutaj układam. O, tu jest fajna, fajna zanęta, fajnie wygląda. Nie wiem, czy będziecie widzieli. Gruby lin karaś. Tej zanęty jeszcze nie używałem.
Powąchać muszę.
Zobaczymy.
O, jest.
Ok, dalsza część odcinka. To już wam tutaj prezentuję to, co kiedyś, a więc Monster Crab i pomarańcza czekolada. Są to oczywiście wysokobiałkowe TNT Dumbbellsy.
Nie!
Tutaj dalej mamy koncentrat zapachowy na leszcza, jest żółty.
To jest! To jest!
Tutaj dalej mamy popcorn, oczywiście pop-up. Dalej mamy koncentrat zapachowy na karpia.
A tu
O, coś nowego, tego nie widziałem.
mamy, okej, kukurydzę.
Tak, tu mamy kukurydzę na karpia.
A tu mamy groszek.
Haczykowa. Fajnie wygląda. A tutaj mamy, to nie jest groszek Julcia, to jest lin karaś, zielona kukurydza. To jest fajny zapach, piękny, który wam pokazywałem kiedyś, jak łowiłem na niej i mówiłem wam o tym.
Nie mam.
A tutaj, tak jak mówię, mamy kukurydzę haczykową, karpiową.
To wygląda troszkę.
A więc pierwsze pudełko już jest rozpakowane i ja jeszcze raz powtarzam, robiąc zakupy w sklepie AQUA STAR z kodem Z-Fishing Team dostajecie 15% rabatu na wszystkie zakupy. Przechodzimy teraz do kolejnego otwarcia pudełka.
Aha.
Więc już je tutaj będę otwierał.
Co tu jest?
O, coś ciekawego.
No.
I już wam zaraz to pokażę.
No.
Co mi się podoba, bo również do konkursu, który już niedługo będzie, będziemy mogli wam dołączyć te oto naklejki. Ale ja sam osobiście sobie nakleję moje wiaderko na pelet i zanętę. Ale pięknie pachnie coś tu. A więc ja już wam tutaj pokażę te piękne naklejki, które i wy również dostaniecie w konkursie.
Które wy dostaniecie?
A więc tak, jedne są takie, drugie są takie, już wam mówię, pokazuję.
Duje.
AQUA STAR. Kolejna jest taka.
Pokażę wam.
No już pokażę. Kolejna jest taka. Ale tą naklejkę sobie ja zabieram. Ok, ja przechodzę do kolejnej prezentacji, kolejnego pudełka. I już tutaj pokazuję. Co my tutaj mamy? Pelet, ochotka, 8 mm. Dziurkowany, pięknie to, ale powiem wam, pięknie coś mi tu pachnie morwą albo truskawką, ale na pewno to nie będzie ochotka. Tak wygląda to. 8 mm. Fajnie dziurkowany. Dziurki nie są małe, ale dość spore. Kolejny mamy Fish Mix. O, jestem bardzo ciekaw. Fish Mix. Fajnie to wygląda. I cieszę się, że chłopaki dali mi ten pelet, bo będę mógł go przetestować.
Pokaż im, pokaż nim.
Kolejna jest to wanilia. No tu ładny zapach czuć przez opakowanie. 8 mm. Słuchajcie,
To mi piernikowe.
opakowania mamy półkilowe, więc tego peletu naprawdę jest bardzo dużo tu na półkilowym opakowaniu. Zanętę Karp Gold Series, czyli złota edycja. Naprawdę ich produkty naprawdę są na medal.
Naprawdę to.
Jagi marka. Tutaj mamy zanętę lin karaś. Kolejną, tutaj mamy pelet lin karaś 8 mm, również dziurkowany w opakowaniu półkilowym. Więc jeżeli nie widzieliście, no to tutaj zobaczycie pelet ochotka 12 mm, również duży, dziurkowany, możecie łowić na grubo. Już wam tutaj pokazuję.
O, tu jest coś.
Tak to wygląda.
Tego ty nie miałeś.
Więc jeżeli chcecie łowić na grubo, możecie łowić na grubo.
Tego.
Tak więc tu mamy gruby pelet 18 waniliowy. Nie, tu jest dip. I jeszcze dipu nie miałem. I to ten dip tak pięknie pachnie morwą.
A tego też.
Oczywiście, że tak, pomachaj.
Piękny zapach. Słuchajcie, ja już wam tutaj pokażę kukurydzę cytrus miałem.
Nie, tu jest też kukurydza.
Tu mamy kukurydzę orzech tygrysi, jest super ta kukurydza na karpika. Tu mamy pelet Donald, którego jeszcze nie miałem i nie testowałem.
To jest bardzo, bardzo ciężkie.
Tak wygląda.
Patrz, jakie kilo.
No to jest 2 kilo. Patrz, jakie kilo. Mamy tutaj Monster Carp. Zanęta grubo ziarnista, grubo frakcyjna. Rozrabiałem ją ostatnio nad wodą.
O!
Powiem wam, super, są ziarna, są dodatki, jest pieczywo fluo.
Widzi, jak ładnie pachnie.
Także naprawdę zanęta na grubego karpia nadaje się jak najbardziej. Kolejną rzeczą, którą tutaj wyjmuje Julcia, jest również Fish Mix 12 mm. Ale co najbardziej chcę wam pokazać, to właśnie oto ten dip Morwa i ochotka. One tak wyglądają. Są takie czerwone.
Chcę se przykleić.
To mamy akurat ochotkę.
Mogę se przykleić.
A ja już lecę. Zostaw. A ja już lecę i pokazuję wam morwę. To jest Deep Morwa, również ładna barwa czerwona. Cieszę się, że dostałem te oto produkty. Będę mógł je jeszcze bardziej przetestować, bo ich naprawdę nie miałem. Nie miałem z nimi tutaj w ogóle żadnej styczności, a wiem od kolegów, którzy mieli z teamu, że bardzo dobrze się sprawdzały. Sami również na naszej stronie widzicie, jakie ryby łowimy na te produkty. I to nie jest zrobione pod reklamę, tylko szczerze wam polecamy te produkty, bo nie sądziliśmy, że one będą naprawdę tak działały na wszystkich wodach. Ja dziękuję za oglądanie odcinka do końca. Chcę wam napomnieć bardzo ważną informację dla tych, którzy zostali właśnie do końca tego odcinka. Już niedługo, bo za 2 tygodnie nasz team obchodzi 3-lecie. Tak, okrągła 3-letnia rocznica naszego teamu i będziemy robić mega, mega wypasiony konkurs.
Przykleić.
Do zgarnięcia będziecie mieli również mega wypasione nagrody, bo za bardzo duże kwoty.
Przyklej mi. Przyklej mi. Przykleję se.
Tak więc ja was zachęcam do tego, żebyście oglądali, byli cały czas na stronie, na naszym TikToku, na Instagramie i do zobaczenia nad wodą. Ja dziękuję za to, że już coraz więcej osób przychodzi do nas rozmawiać. Niedługo będziemy mieli dla was gadżety. Przyjdziecie do nas porozmawiać, to coś dostaniecie od nas. Ja was pozdrawiam, dziękuję za obejrzenie, za wytrwałość do końca. Trzymajcie się, cześć!
Dziękujemy za oglądanie filmu do końca. Dołącz do Z-Fishing Team, klikając subskrybuj i zostań na dłużej.